Już? Hej Wicki, to mój drugi odcinek z M S P. Niestety jestem chora. Myślę, że odcinek będzie lepszy. Pozdrawiam. Ojej, nie ma, ale chyba wejdzie. Lax, y, Lax szesnaście dała mi już dwa pozdro, może da mi trzy, jak będzie. Jeszcze nie wiem. Yy, <clears throat> yy, chciała... Yy, ku. Yy, pozdrawiam Jolo Mafiniolo, Kuba Slender, Nati Coolstar. No i znowu Laxi szesnaście i to... A to nie, sorka. Od tego Kuba czternaście na tamtym odcinku już pisałam z nim i z A S D F G H I K L zero osiem osiem też pisałam. No i Edysia mi dała kokardkę, ta A S D tego <laughs> to mi dała taką bluzkę i ten Kuba czternaście lewka. Ale Filip się ubrał. <laughs> Dobra. Mm. Mm. Zobaczymy artbooki innych, bo właśnie dzisiaj nie sprawdzam, aby trzeba zobaczyć. <sighs> To, że razem, ale zobaczę. Może dla Wiki, ale... Super, domlowka. Taką samą anime mają. Sweet. Y Look, a co ja wyszłam? <sighs> Zobaczymy może jakiś konkurs. Są, o, konkurs. Ciekawe o czym. Konkurs na punkty. Osoby, które biorą udział. Yy, ładna rzecz z szafy pięć punktów. Jedna rzecz z życia dziesięć punktów. A to ja nie biorę niestety. A, miałam sobie dzisiaj w tym odcinku kupić animację. Ale już chyba wiem, którą taką w tramwaju trochę jest taka, jakby ten tramwaj nie zadbany ani nic, ale kupimy, bo mi się spodobała. I może o tym coś, art, jakiś artbook zrobimy. <clears throat> yy, Jakby co jakieś dziwne dźwięki czy coś, to moi bracia. I nie wiem, czy go... No jeszcze może pozdrowimy Emi, takiej równa się Emi, równa się jeden, dwa, trzy, równa się jeden, dwa, trzy. Ona chyba ma, tak, włam na konto, ale pozdrawiam ją. Pozdrawiam. Niestety ma włamy, więc mi jest jej szkoda. I napiszemy do Coco Chanel jeden. Nagrywam i pozdrawiam. Pozdrawiam Coco Chanel jeden. Szukamy animacji i to bym chciała też animację kupić z tym takim ogonem, ale nie wiem jeszcze, czy sobie kupić, czy nie. A to chyba to. No, taka sobie. Nie wiem. Filip, kupić?
Czekaj.
Z tym tramwajem. Ej, bo jeszcze mam sześć minut. No Fifi, dawaj.
Idę. Czekaj.
Kupić ją? Sorka, że gadamy w ogóle, ale... Tak trochę pomazane ten, ale kupię zresztą. Co no to. A, i chciałam też kupić tą z tym ogonkiem, ale nie wiem, gdzie ona teraz jest.
Nie na animkę wpisać. Ty bieda.
I w ogóle... Może później kupiła.
Ty próbuj.
Za aktorstwo i taniec. Zabawa i czat. Chyba to tam było. <clears throat> Znaczy chyba w pozach mi się wydaje, że tak bardziej pasuje, ale chyba tu. Ale ciągle mam głos, bo jestem chora. I jakby co, to piszcie w komach, czy udało mi się nagranie, czy nie. Więc jeszcze mamy pięć minut, bo nagrywam na Bandicam. Na tamtym drugim tym nie nagrywam niestety, bo jeszcze się, bo ja nie znam niestety tego programu w ogóle, ale nagrywam na razie na Bandicamie. Jeśli, bo ja na początku chciałam z notatnikiem nagrywać, ale niestety Filip nie umiał ustawić, a ja się nie znam jeszcze, bo ja dopiero zaczynam nagrywać na No zapomniał, jejku.
Nie, bo ja zapomniałem, nie kłam.
I tego. I niestety nie.
Już mam trzynaście jak to jak. Mało. Dlatego nie daję pozdar, bo mi nie starczy, żeby komuś dać i w ogóle i bym chciała sobie coś kupić za diaksy, tak jak animki, ciuchy i ble ble. <laughs> I za jeden dzień lub za dwa dni lub jeden kończy mi się niestety V I P na miesiąc. Jeszcze cztery minuty. <laughs>
Robi, robi,
Nie znajdziemy chyba tej animacji, ale jeszcze poszukamy. Jak się nie znajdzie, to trudno się mówi. Nie, gdzieś tu powinna być.
zrób tak, żeby było milion ale dziesięć
Nie, bo już przegapiłam albo coś. Zresztą mogę sobie później ją kupić.
No ona na każdym chyba
Dobra, nie szukamy, więc nie gadajmy więc tak, ale więcej róbmy.
ładnie wygląda.
<clears throat>
O wiele. <laughs> I okej.
Tu mój kolega na M S P, jakby taki kolega, no taki na M S P kolega, to on nagrał jakiś film, oglądam o jakichś tych
Cicho, bo one tu muszą być. Nie, dobra. Obejrzcie Jolo Mapiniolo M S P, to mój kanał.
dobrze film, dobrze, o takich modelkach tych, tych i która ma odpaść w ogóle. Na razie jeszcze nie odpadłam, jestem pierwsza tą modelką, czy kto to, to tam. No i obejrzymy. I właśnie pozdrawiam Stonelowe, to czyli on.